W listopadzie ubiegłego roku Rada Miasta i Gminy Myślenice ustaliła zasady naliczania opłat za wywóz śmieci, które będą obowiązywać od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku.
Spośród czterech możliwości, jakie mieliśmy do wyboru, Myślenice zdecydowały się na naliczanie opłaty w zależności od ilości osób zamieszkujących daną nieruchomość. Wysokość opłaty będzie iloczynem stawki jednostkowej i ilości osób zamieszkujących na nieruchomości. Uważamy, że jest to najbardziej sprawiedliwa metoda naliczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Wysokość stawki jednostkowej poznamy pod koniec marca, kiedy otworzymy oferty przetargowe. Przetarg został już ogłoszony. Rada Miasta ustali dwie stawki za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Pierwszą niższą, jeżeli mieszkańcy będą zbierać odpady w sposób selektywny, oraz wyższą, jeżeli mieszkańcy zdecydują się oddawać odpady jako zmieszane odpady komunalne. Obowiązek segregacji, jaki narzuca na nas znowelizowana ustawa, rodzi konieczność powiększenia i przebudowy altanek śmietnikowych, aby mogły pomieścić większą ilość pojemników na poszczególne frakcje odpadów zbieranych w sposób selektywny. Zdajemy sobie sprawę, że jest to duże obciążenie finansowe dla wspólnot mieszkaniowych, dlatego Gmina Myślenice zadeklarowała chęć zakupu nowych altanek śmietnikowych. Zadaniem wspólnot mieszkaniowych byłoby tylko wyburzenie starych altanek oraz przygotowanie terenu pod ustawienie nowej altanki śmietnikowej. Większość wspólnot mieszkaniowych zadeklarowała już chęć współpracy w tym zakresie.
Wszelkie pytania dotyczące nowych zasad gospodarki odpadami można kierować, dzwoniąc pod numer sześćset dziewięćdziesiąt trzy sto dwanaście dwieście dwadzieścia lub wysyłając e-mail na adres zapytaj małpa myślenice kropka p l. Odpowiedzi znajdą się na stronie w w w kropka myślenice kropka p l oraz w Gazecie Myślenickiej.